Dzień dobry, nazywam się Goskleszek. Współpracuję z firmą InterTech od kilkudziesięciu lat. Chciałbym zaprezentować łyżkę ze szczotką firmy InterTech. Łyżka potrzebna mi jest do utrzymania czystości według przepisów prawa. Zaletą maszyny jest duża pojemność łyżki, co powoduje długi okres pracy bez konieczności jej wyładunku. Maszyna wyposażona jest w szczotkę plastikową o średnicy 51 cm, ale można ją również doposażyć w szczotkę mieszaną lub drucianą w zależności od potrzeb. Zaletą zamiatarki jest duży zakres regulacji, którą można dostosować do różnego rodzaju terenu. Istnieje możliwość mocowania szczotki na trzech różnych mocowaniach: Euro, SMS i TUS. W przypadku tego ładowacza szczotka jest zamocowana na mocowaniu Euro. Urządzenie jest o wszechstronnym zastosowaniu, dlategoż można go agregować z różnego rodzaju maszynami, na przykład z ładowarką teleskopową lub mini ładowarką. Zachęcam wszystkich do dbania o porządek, przestrzegania przepisów i zakupu maszyny z firmy InterTech.
Aby poznać więcej szczegółów, zapraszamy do kontaktu z naszym zespołem lub do odwiedzenia strony internetowej. InterTech to synonim wydajności, niezawodności oraz innowacji w dziedzinie maszyn rolniczych. Specjalizujemy się w projektowaniu i produkcji szerokiej gamy maszyn, które wyznaczają standardy w branży. Nasze linie produktów Blue, Green, Orange, Loader i Smart są doskonale dostosowane do potrzeb współczesnego rolnictwa na całym świecie. Jesteśmy dumni z naszej dbałości o jakość, co przekłada się na trwałość i funkcjonalność naszych maszyn. Z firmą InterTech z łatwością wdrożysz najnowsze rozwiązania z zakresu technologii rolnictwa.